Radek Paczuski po zwycięstwie. Radek, jak smakuje takie zwycięstwo? No bo zwycięstwo przez nokaut. Chyba nie chcę strzelać tutaj w ciemno, ale już patrzę, że ustalają chyba listę bonusów i prawdopodobnie do ciebie to trafi. Tak mi się wydaje.
Byłoby super, na razie nad tym się nie zastanawiam, cieszę się ze zwycięstwa. E, Przyszło, wszystko można powiedzieć, że poszło według planu, tak jak trenowaliśmy. E, No także co, cieszę się bardzo, że, że tak się wszystko potoczyło.
Czułeś, że taka kombinacja może wejść, że ją przygotowywałeś, czy raczej myślałeś, że będzie to długotrwały pojedynek, bo było widać, że przymierzasz się do jakiejś spektakularnej akcji, przynajmniej na tyle, na ile cię znamy.
Szykowaliśmy ten lewy sierpowy, dużo pracowaliśmy prawym, prostym, lewym sierpem na, na tego przeciwnika. Oprócz tego e, plan nasz taktyczny był taki, żeby troszeczkę zniechęcić go do podchodzenia w półdystans tymi niskimi kopnięciami w łydkę. E, to się udało, bo nawet pierwsze kopnięcie było na tyle mocne, że, że prawie przeciwnik się przewrócił. E, no i co? I wszystko, wszystko według planu, tak? Bo skupił się troszeczkę na tej, bar-, na, bardziej na tej nodze i gdzieś tam e, pod koniec pierwszej rundy zaskoczyłem go lewym sierpowym. We, weszło czysto na szczękę, także już nie było, można powiedzieć, e, czego, co dobijać, tak? Bo, bo już przeciwnik był, był ledwie przytomny.
Jeśli chodzi o Robert Jocz mówił, że ty się na razie na początku niepewnie czułeś, jak przyszedłeś do W C A trenować, że dopiero gdzieś tam zaczynasz łapać jakieś takie czucie, ale tutaj w oktagonie nie było tego widać, było widać, że czujesz się bardzo pewnie. Czułeś się taki spokojny o wynik tej walki?
To znaczy tak, y, M M A jest dla mnie cały czas nowością, bo tak naprawdę ja mam tylko kilka miesięcy doświadczenia, nie wiem, może cztery miesiące w tej chwili ćwiczę M M A i to tak z przerwą na tą walkę, która była w K jeden. E, cieszę się, że mam okazję jakby teraz trenować na co dzień z tak doświadczonymi zawodnikami, jak, jak, jak wiadomo są W C A, każdy jakieś ra-, jakąś słyszy radą, każdy coś po-, pomagamy sobie nawzajem, także myślę, że dzięki temu, że, że trenuję jakby w takiej ekipie, będę dużo szybciej się rozwijał i, e, no jeszcze do tej pewności oczywiście troszeczkę brakuje, chociaż dzisiaj jakby tak jak, tak jak, tak jak powiedziałeś, nie było tego widać, ale gdzieś tam jeszcze są, e, obszary, w których czuję, że muszę to poprawić, no bo wiadomo, cztery miesiące, pięć miesięcy doświadczenia to nie jest jeszcze tyle, co sobie człowiek chciał mieć. Także no na spokojnie, ale jakby lubię M M A, podoba mi się to i jakby z każdym treningiem czuję, że jestem lepszy, tak? Także
Na twoim koncie są już dwa występy w organizacji A C A, e, jeden w Torwarze i dzisiejszy tutaj w Łodzi. E, Jeżeli możesz porównać te dwa procesy przygotowawcze, ponieważ każda walka rządzi się swoimi prawami w M M A, e, porównaj ten, ten swój debiut i to, co zadziało się dzisiaj, e, całą otoczkę oraz to, jak zachowywałeś się w klatce. Czy zauważyłeś jakąś różnicę?
tak, na pewno teraz było więcej spokoju, jakby tak, taka kon-, kon-, konsekwencja w realizacji taktyki, bo jeszcze za pierwszym razem tak naprawdę nie wiedziałem, czego się spodziewać, e, od walki w, w M M A, a już jakby na szczęście ta pierwsza walka y, pozwoliła mi zdobyć sporo doświadczenia tak naprawdę, bo tam były wszystkie, jakby była walka w stójce, był, był clinch, była walka na ziemi, też znalazłem się pod dosiadem przeciwnika, także y, był, był knockdown, można powiedzieć knockdown, chociaż nie do końca się z tym zgodzę, bo gdzieś tam wtedy stałem na jednej nodze nie do końca stabilnie, aczkolwiek tak, przeciwnik trafił. Myślę, że w walce kickbokserskiej ktoś by policzył to jako knockdown, chociaż byłem w pełni świadomy, wstałem, od razu podniosłem się. Także no teraz więcej spokoju, e, mam coraz większą wiedzę na, na, na temat M M A i myślę, że to było dzisiaj widać.
Czyli zostajesz w M M A.
Jak najbardziej tak. E, mam nadzieję, że, że gdzieś tam e, na, na dłuższy czas wiąże się z organizacją A C A, ponieważ jakby tutaj e, no wszystko mi się podoba, co jest w organizacji. E, wszystko jest tak, jak należy. E, słowa, które są wypowiedziane przez Bajsangura, no to, to, to jakby jak on mówi, tak jest i to są honorowi ludzie, także fajnie się z nimi współpracuje.
Powiedz, bo zauważyliśmy dzisiaj był bębniarz. To jest tak, że teraz ty wchodząc do W C A i, i współpracując z W C A będziesz wynajmował tego bębniarza i będzie na każdej walce chłopaków z W C A?
Na pewno dzisiaj będziemy wspierać ich, za chwileczkę ja sam idę na trybuny, e, przekazuję informacje, których zawodników mocno wspieramy. No i co? I będziemy dopingować. A czy na każdą walkę, to zależy, myślę, że też od, od miejscowości, w której się będzie odbywało, tak? Bo Janek będzie walczył chyba w Las Vegas, z tego co wiem.
Nie da się, nie da się. Tak, tak, w Las Vegas.
No właśnie, dlatego nie, myślę, że nie wszyscy będą w stanie dojechać.
U F C by było zaszokowane.
Na pewno, na pewno byłoby to coś nowego.
Nie udawajmy, że tego nie ma. Co z Fenem? Koniec definitywnie?
Tak, z Fenem już skończyłem swoją współpracę i, i tyle. <laughs>
To co, dziękujemy.
Dziękujemy.
Czekamy na następną walkę w listopadzie.
Tak jest. Paweł Jóźwiak, you are next. <laughs>
Dzięki.